Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj wam chciałbym pokazać Iveco, ale zanim będziemy oglądać ten nietypowy wóz, chciałbym was zaprosić na naszego Facebooka, na naszą grupę. Link do tej grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie do grupy, kanał subskrybujcie, filmy lajkujcie, naprawdę będzie mi miło. I chyba tytułem wstępu to tyle. A co do samego wozu, jest to nietypowy wóz, bo jest to wóz ratowniczy, wóz ratowniczy lotniskowy, eee, dlatego też ma taki fajny przebieg. Możecie zgadywać, jaki ma ten samochód przebieg. Jest to Iveco, e, rok produkcji dwa tysiące z silnikiem dwa osiem diesel o mocy stu sześciu koni z manualną skrzynią biegów pięciostopniową. Więc zapraszam na oględziny. E, naprawdę, jak myśmy oglądali ten samochód, no to <laughs> byliśmy w głębokim szoku. Mam nadzieję, że też was to zadziwi. Aczkolwiek, no, przebieg mówi też dużo. Mamy dokładaną syrenę. E, samochód zakupiliśmy ten od zaprzyjaźnionej firmy. No nie za bardzo mamy tu się czego, e, że tak powiem, jeżeli bierzemy pod wzgląd wiek tego samochodu, czepiać tak naprawdę. Lampy przednie naprawdę w wzorowym stanie. Zderzak też jak najbardziej ok. Mamy nawet spryskiwacze reflektorów, które działają, o dziwo. Nie, nie zdemontowałem e, naklejek, e, bo stwierdziłem, że jak ktoś będzie chciał, to sobie sam, sam zdemontuje ten, e, te naklejki, te koguty. Mm, fajnie wygląda z tymi naklejkami, mi się osobiście podoba. Wyróżnia się, że tak powiem. A co e, może na plus tego samochodu, e, no to że był samochodem ratowniczym, e, lotniskowym, no to przez, że tak powiem, całą służbę musiał mieć wzorowy stan, także to jest jak na plus, że cały czas jego kondycja była bardzo dobrze utrzymywana, bo wiadomo, z busami bywa różnie. Tutaj mamy hak, możemy sobie wybierać, e, mamy jedną kulę, drugą kulę, też do ciągnięcia naczep, e, także też uważam, że jest plus. E, ma też ten samochód poduszki, możemy sobie to pompować, także jak załadujemy go towarem, fajnie możemy sobie to zredukować, podnieść, jest jak najbardziej plus. Tutaj mamy z tyłu lampy oświetleniowe, tak samo i z boku. E, z uszkodzeń muszę wam coś pokazać, czy nie muszę? E, chyba to tam było z drugiej strony. Tu jakaś tam delikatna wgniotka, <laughs> aż dziwnie się o tym mówi. E, tu jest, o, rysa.
Nie ma oznak korozji, także wszystko jest jak najbardziej w porządku z tym samochodem. Odpala naprawdę, jeździ jak, jeździ lepiej, odchodzi silnik lepiej jak nie w jednym, nie wiem, masterze, które mm, jeżdżą po naszych drogach. Chodźcie może do środka. Niebiesko, ładnie. Tutaj zostały sprzęty zdemontowane. Nic z tym nie ruszaliśmy. Oczywiście też mam zdjęcie z zakupu tego samochodu. Tak naprawdę nic tu nie było robione. Paka nawet nie wymagała czyszczenia. Jest wszystko jak najbardziej w najlepszym porządku. Musimy poczekać, bo samochód przejeżdża. Dobra, idziemy dalej. Nadkola w porządku. Ściana grodziowa też jak najbardziej w porządku. Cyk, jedne drzwi, drugie drzwi, proszę zerknijcie. Nie wiem, czy mi się uda jedną, rę- jedną ręką. Nie uda mi się, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Drzwi się jeszcze bardziej otwierają. Gniazdko. Szyby mamy elektrycznie za pomocą własnych e, e, mięśni otwierane, że tak powiem. Szyby mamy już naprawdę elektrycznie, lusterka, przepraszam, elektrycznie. Fotel kierowcy. Kierownica i słuchajcie, gdzie są kluczyki od tego sprzętu. Kierownica, mamy też poduszkę powietrzną. Podejrzewam, ale nie jestem pewien, to raczej jest podgrzewanie, podgrzewanie lusterek. E, tutaj mamy spryskiwacze reflektorów. Mamy nawiewy, tutaj mamy odcięcie, że tak powiem, zapłonu. Nie odpalimy go, jeżeli tego nie przekręcimy. Dobra, do sedna. Widzicie to?
Tak, osiemdziesiąt pięć tysięcy. Przebieg rewelacyjny. Przyszły właściciel musi sobie włożyć radio. Gdybym miał, to z chęcią bym włożył, ale no niestety nie posiadam żadnego na stanie. Eee, no i chyba to tyle. Zapraszam Cię na jazdę próbną. Po, na oględziny. Eee, I to tyle. Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Do zobaczenia.